Hallo, guten Morgen, guten Tag, Servus. Grüßt euch. Hi, wie geht's? Hallo. Guten Tag, grüßt euch. Ich möchte euch jemanden vorstellen. Das ist Jonas. Um, on sam o sobie może nic nie powie, ale ja Wam powiem, co on o sobie powiedział. Also, ich heiße Jonas, to wiemy już. Ich mache ein Praktikum, ich will einen Beruf erlernen, meine Eltern unterstützen mich, ich möchte meine Träume verwirklichen. Mm, no dobrze, dość prosto Jonas to powiedział, a my spróbujmy opowiedzieć o nim, ale bardziej złożonymi zdaniami. Do tego przyda nam się konstrukcja um zu i damit. I o tym Wam dzisiaj opowiem. No dobrze, to skorzystajmy najpierw z um zu. Er macht ein Praktikum, um den Beruf zu erlernen. Um zu. E, a teraz kolejne dwa zdania. Seine Eltern unterstützen ihn, damit er seine Träume verwirklichen kann. Seine Eltern unterstützen ihn, damit er seine Träume verwirklichen kann. Co tu widzicie? Kann gdzie stoi? Na końcu zdania. Dokładnie tak. W konstrukcji z damit zawsze czasownik stoi na końcu zdania. Damit er seine Träume verwirklichen kann. No dobrze, to wiemy, że czasownik na końcu zdania, że jakiś um zu, że jakiś damit, ale, ale po co i dlaczego? I dlaczego raz um zu, a dlaczego raz damit? Bo w końcu to znaczy to samo. Robi praktykę, aby się nauczyć zawodu i jego rodzice pomagają mu, aby on mógł zrealizować swoje marzenia. Przyjrzyjmy się tym zdaniom jeszcze raz. Er will äh, ein Praktikum machen, um den Beruf zu erlernen. Er will ein Praktikum machen, er will den Beruf erlernen. Er, er, dwa razy jest Jonas. Ten sam podmiot w obydwu zdaniach. A w drugim zdaniu? Seine Eltern unterstützen ihn, damit er seine Träume verwirklichen kann. Seine Eltern, er. Hm, dwa różne podmioty. Czy już wiecie, o co chodzi? W konstrukcji z um zu mamy w jednym i w drugim zdaniu, w jednym i w drugim dokładnie ten sam podmiot. W konstrukcji z damit w jednym i w drugim, tu i tu, mamy dwa różne podmioty. No i to właściwie wszystko. A nie, może jeszcze jedną rzecz Wam powiem, że to damit zadziała nam tam, gdzie mamy um zu. Czyli możemy powiedzieć, er will ein Praktikum machen, damit er den Beruf erlernt. Tak jest ok, ale um zu nie zadziała nam tam, gdzie mamy damit. Czyli tam, gdzie mamy dwa różne podmioty, nigdy nie używajmy konstrukcji z um zu. Tam, gdzie mamy w obydwu zdaniach te same podmioty, możemy raz tak, raz tak, um zu jest trochę wygodniejsze. E, to co, przećwiczymy to na dwóch przykładach, zanim pójdziecie do domu. No dobrze, to przykład. Takie zdanie, takie zdania. Meine Tante hilft mir. Ich kann mein Praktikum in einer anderen Stadt machen. Meine Tante, ich. Dwa różne podmioty, z czego skorzystamy? No pewnie, że z damit.
Meine Tante hilft mir, damit ich mein Praktikum in einer anderen Stadt machen kann. Pamiętajcie, kann na końcu. I drugi przykład. Thomas arbeitet, er verdient Geld. Thomas, er. Thomas arbeitet, um Geld zu verdienen. I już proste. I teraz od dzisiaj możecie korzystać z tych konstrukcji, kiedy chcecie i jak chcecie. Um ein bisschen Zeit zu sparen. Alles Gute für euch. Danke. Ciao.